Roger, go ahead, guys.
Zaczynamy. Paskudna pogoda.
We're working our way out a little deeper.
Tym razem próbujemy łowić głębiej.
The biomass isn't real big.
Stado nie jest duże, ale sporo warte.
The crab are worth a lot of money. The weather's just so violent.
Tylko warunki kiepskie.
Freddie's having fun, though.
Freddy znów tańczy.
And here it is.
Wystarczyłoby nam po dwadzieścia pięć sztuk na klatkę.
I only need uh, twenty-five average. Big, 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 big. We got something here.
Coś mamy.
That is a pop. Looks really good.
Naprawdę nieźle.
Survey says.
Ile? dwadzieścia jeden. trzydzieści trzy.
I thank you, God. Just ask God.
Dzięki Bogu.
There's our best spot.
Najlepsza pułapka.
We're adapting and we're learning real quick. That's what we gotta do, or else we ain't gonna be around.
Zaczyna nam iść.
We ain't gonna make no money.
Musimy się szybko uczyć, inaczej nie zarobimy. Coraz lepiej.
Watch out. It's getting rough out.
Idzie fala.
It's gonna get ugly.
Będzie paskudnie.
Ay, ay, ay.
Uważaj, Freddy.
Good, Freddie. Just be careful. This is dangerous.
Jest niebezpiecznie.
Too dangerous.
Zbyt niebezpiecznie.
I don't need this.
Łowimy blisko Saint George.
We're close to Saint George Island. I could hide behind that island.
Przeczekamy po drugiej stronie.
I'm gonna call nobody's mother up.
Nie chcę nikogo stracić.
Okay, guys, be careful.
Chłopaki, uważajcie.
Let's get these back in the water.
Ustawimy pułapki i popłyniemy w kierunku wyspy.
And then we're headed to the island. It's only eighteen miles, so we're gonna go use that island to hide for about twelve hours.
To tylko osiemnaście mil. Schowamy się za nią.
We're running to the island.